Cześć, tutaj Kasia z pracowni MK. Dzisiaj pokażę Wam moje 3 sposoby na zrobienie kieszonki miejsca na pieniądze w kartkach okolicznościowych. Do tego wykonamy też dzisiaj kartkę okiennicę od podstaw. Także zaczynamy właśnie od zrobienia takiej bazy. Nasza kartka będzie miała wielkość 14 na 14 cm. Z kartki A4 białej o gramaturze 250, jak macie to 300. Kartkę przycinamy na 28 cm, a w drugą stronę odmierzamy 14 cm. I teraz bigujemy z jednej strony 7 cm i z drugiej strony 7 cm. I bazę mamy gotową, ale żeby ona dobrze się zamykała, to będziemy tutaj robić wstążkę. Ta kartka będzie zawiązywana na ozdobną wstążkę. Ja tutaj mam wstążkę, która ma szerokość 5 mm. Ok, najpierw ozdobimy sobie tą karteczkę. Przytnę sobie papier. Dobra, przymierzę sobie, wybrałam sobie tekturkę, która będzie tutaj na środku, w tym miejscu, para młoda, ze względu na to, że ta kartka będzie na okoliczność ślubu. I teraz muszę sobie poprzymierzać, która wersja będzie tutaj lepsza z układem kwiatków.
Zanim przykleimy ten papier, musimy pamiętać jeszcze o wstążce, żeby zamknąć naszą kartkę. Więc ja robię w ten sposób, że ustawiam sobie wstążkę, biorę taśmę dwustronną, będzie tu i z drugiej strony wstążka. O. I teraz przyklejam papier. I teraz zawiązujemy, żeby wiedzieć, ile tej wstążki mamy odciąć. I pamiętajcie, żeby końcówki potraktować ogniem, żeby się nie strzępiły. Ok. I teraz możemy ozdabiać naszą kartkę. Następny ważny element to jest przyklejanie elementu na środku. Musimy pamiętać, że tylko na tej stronie musi być klej. Mamy zrobione. I teraz tutaj środek. Ze względu na to, że ten filmik jest o trzech sposobach, jak zrobić kieszonkę, miejsce na pieniądze, to to jest właśnie ten moment. Ten moment, kiedy Wam te sposoby pokażę. Pierwszy jest taki, że tutaj będzie ukryta kieszonka. Do ukrycia takiej kieszonki będziemy potrzebować papier A4 biały. Taką kartkę A4 bieguję ją na 14 cm. Jest 14 cm, odmierzam.
Już to jest kartka o gramaturze 200. Może być mniejsza, 170, nie wiem jakie są te mniejsze, ale chyba 170 występują. Nie musi być to bardzo sztywna kartka, dobrze by było, żeby ona jednak taka nie była. I tu teraz sobie przycinam, tutaj 14, a tutaj na szerokość 13,8 cm. Dlatego, że tutaj mam tutaj linię bigowania i ona musi się po prostu zmieścić w środek, żeby przy zamykaniu nie było problemu. I zanim przykleimy ten środek, to bierzemy sobie papier albo wstążkę, albo coś innego. Ja tutaj mam taki brokatowy pasek, który tutaj właśnie przykleję. Przyklejamy tylko z tyłu, tak? Nie przyklejamy niczego tutaj z przodu. Oczywiście tutaj środek również możecie ozdobić z papierem skrapowym, możecie dać tutaj cytat. Ja na razie nie będę tego już ozdabiać, pokażę Wam tylko po prostu kieszonki, ponieważ to jest pierwsza kieszonka, a jeszcze zostały nam dwie, więc nie będę tego ozdabiać. I teraz jak mamy już przyklejony papier, to przyklejamy całą naszą kartkę do naszej głównej bazy. I tutaj przyjdą życzenia. Tutaj przyjdą życzenia, a tutaj miejsce na pieniążek. Zawiązujemy i wcale ona nie jest taka gruba ta kartka. Jeżeli ona będzie do pudełka z okienkiem, to możecie sobie tutaj warstwę zrobić przy papierach. Ta kartka raczej moja będzie do koperty i spokojnie do tej koperty się zmieści. Także to jest pierwsza kieszonka, tutaj są życzenia, tutaj są pieniążki. Drugi sposób na kieszonkę, to już tu mam gotowe kartki, na których będę wykonywała te kieszonki. Tutaj oczywiście też są tekturki przez okienko, para młoda i serwetka. To wszystko będziecie mieć podlinkowane w opisie tego filmiku. I teraz tutaj jest miejsce na życzenia. Zrobię najpierw kieszonkę, do tego użyję tego samego papieru. Mam akurat skrawek.
I tyle mi będzie potrzebne. Biguję sobie na, może najpierw przytnę, po skosie. Mam już wycięty taki kawałek. Biguję go tak mniej więcej na 5 mm. I tu odwracam i też będzie 5. Tak mniej więcej, może to być mniej. Odcinam to, co jest niepotrzebne. I te tutaj kawałeczki dopiero przyklejam do kartki. I przyklejam, jeżeli tutaj mam ramkę, zawsze robię ramkę z tego samego papieru, co mam na przodzie. Więc muszę uważać, żeby po prostu w tych samych miejscach przykleić, tak by to była jedność. I w tym momencie już jest kieszonka gotowa. Zaraz ten mój pieniążek włożymy, przymierzymy, tu przyjdą życzenia, a tu będzie pieniążek. Tak, można w ten sposób, w ten sposób. I jest gotowa kolejna kieszonka. I jeszcze Wam pokażę, że większa ilość pieniędzy do takiej małej kieszonki również spokojnie się zmieści, nie wyleci. Także mamy tutaj 3 stówki, nie wiem ile się teraz daje na wesela. Tak, w każdą stronę, nic się nie wysypuje. I nie jest to też jakieś grubaśne. Zwłaszcza, że ta kartka idzie do pudełka z okienkiem ze względu na ozdobne kwiaty. Ok, to mamy drugą kieszonkę. I trzecia kieszonka to będzie na kartkę DL. Tu mam taką już gotową. I wycięłam sobie cytat. To ma 6 cm na 6 cm ta karteczka. I ją umieszczę tutaj, z tej strony. Z tej strony będą życzenia. O, w ten sposób zawsze tworzę ramki z tego papieru, co jest tutaj też rameczką.
I teraz tak, tu będzie na wstążkę, więc znowu bierzemy sobie białą wstążkę, którą sobie tutaj przyklejamy. Zawsze robię dłuższe, żeby potem dopiero to poobcinać. Taśmę dwustronną, żeby lepiej trzymało. I też ona nam teraz tutaj przytrzyma. O, w ten sposób. I w tym momencie, że jak ktoś, para młoda, zabierze pieniądze, to nie zostanie puste gołe miejsce, tylko będzie sobie tutaj ozdobny cytat. Ozdobny cytat. Po prostu będzie sobie tutaj cytat. Możemy zrobić taką krótszą, skrócę to troszkę za długie. Ok. I jest kieszonka na pieniądze. I teraz jak tutaj będą życzenia, gdzieś one mi już tu uciekły, to będzie to w ten sposób. Jak para młoda wyciągnie, to zostanie im cytat ze wstążką. Mam nadzieję, że spodobały Wam się takie sposoby na kieszonkę. Możecie w komentarzu nam napisać, czy robicie kieszonki, jeżeli tak, to jakie robicie, a może macie jeszcze inny patent na kieszonkę, to możecie się z nami podzielić tym. Subskrybujcie ten kanał, łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!